Jedyna nadzieja wszechświata.
Tu JPS 943. O, tutaj mam się z nim spotkać.
Wybrany spośród milionów.
Ten z chustką na głowie wygląda mi na psychola.
Przyjeżdżają. Bomba! Super!
Irek, I love you.
Co proszę? Bo zaszła pomyłka, rozumiesz? Halo, halo. Zgłaszam się.
Jak wypełni swoją misję?
Boję się, że nas mogą namierzyć. Ręce do góry, na ziemię!
Jak pan jej powie na przykład kocham?
Pokażę.
A co na to żona?
Czy dojdzie do niezwykłego spotkania?
Przylecieli do nas, do Polski!
Gwiazdy programu Big Brother w filmie Yyyreek. Kosmiczna nominacja. Jutro o 22:35 w TVN.